Hej, z tej strony Sylwia, witajcie na kanale Redmylips Art. Witam Was w nieco nietypowym makijażu, ponieważ chciałam się wpasować nieco moją stylizacją w temat i w klimat tego odcinka, ponieważ dzisiaj będziemy omawiać sobie makijaże z gali Met. W związku z tym, że sama gala ma wydźwięk modowy, ma wydźwięk kostiumowy, więc można po tej gali spodziewać się bardzo różnych stylizacji i nie są to do końca stylizacje takie jak na przykład możemy spodziewać się na rozdaniu Oscarów, ponieważ na rozdaniu Oscarów mamy gwiazdy, które mają wyglądać pięknie, ale tak wiecie, jak najlepiej, a tutaj mamy galę skoncentrowaną na kostiumach, więc te makijaże też są troszkę nietypowe, bardzo oryginalne, bardzo sceniczne, więc dzisiaj sobie kilka takich makijaży omówimy. Zapraszam do oglądania. Tylko błagam, nie komentujcie mi, żebym więcej nie rozjaśniała brwi. One nie są rozjaśnione, one są pokryte korektorem i być może nie wpasowują się w wasze kanony w piękne, ale w moje się wpasowują, także dajcie żyć. <laughs> Zaczniemy sobie od makijażu Megan Thee Stallion um, i zaczniemy sobie od niego, ponieważ chciałabym zaraz pokazać Wam w opozycji podobny w klimacie makijaż, ale który prezentuje się zupełnie inaczej. Ten makijaż mi się nie podoba. Nie mogę zarzucić wizażyście nic absolutnie, że on jest źle zrobiony, bo on jest bardzo ładnie estetycznie dotarty, wszystko jest ładnie, precyzyjnie zrobione, więc tutaj absolutnie żadnych zarzutów do wizażysty. Natomiast nie podoba mi się sam klimat. Dla mnie to jest takie kiczowate stare Hollywood, bo, no bo mamy tą taką charakterystyczną fryzurę, mamy niby kreskę, taką gorsetową sukienkę, ale takie przesadzone kontrasty na twarzy, czyli bardzo mocno rozjaśniona okolica pod okiem, bardzo mocno rozjaśniony łuk brwiowy, co widać, że po prostu było korektorem prawdopodobnie odcinane, odcinana brew była. Wiecie, tę taką konturówkę wokół ust z jasnym, jasnym błyszczykiem wewnątrz. Takie, wiecie, tandetne pazy troszeczkę, ten taki, wiecie, no, mocne cieniowanie na górnej powiece bez cieniowania dolnej. Tutaj coś mi nie gra. Widać dosyć mocno też konturowanie nosa. Ja nie, nie, nie lubię za bardzo konturować nosa, właśnie z tego względu, że ono bardzo często jest widoczne. Ym, tutaj troszeczkę jest to zauważalne i, i za dużo, niby neutralny makijaż, ale za dużo kontrastów, jakiś brak jakiś taki, nie wiem, jakaś dysproporcja tu się wdała w tą twarz, bo mamy króciutkie czoło yy, i to, że mocno obciążyliśmy tą górną część oka, a dolną praktycznie w ogóle, zrobiło nam taki, taką dysproporcję, że tu jest bardzo, bardzo mało miejsca, a tu jest bardzo dużo miejsca i jakoś ten hollywoodzki look nie wybrzmiał. On się nie obronił w tej, w tej konkretnej stylizacji moim zdaniem. I w opozycji chciałabym Wam pokazać makijaż Addison Rae. Jest to również makijaż Taki hollywoodzki, też trochę instagramowy, taki neutralny, ale tu jest bardzo dużo klasy, tu jest elegancja, tu jest pięknie wyważony ten makijaż. Ym, mamy też brązowe oko, ale ono jest ładnie roztarte, nie jest przesadzone. Mamy sztuczne rzęsy, ale one też są fajnie dobrane, fajnie dopasowane. Mamy przepiękną brew wyczesaną do góry w klimacie soap brows, o tym mówiłam ostatnio w trendach, więc obejrzyjcie, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. Ładnie dopasowane usta, delikatnie przyciemniające yy, usta, ale niezbyt mocne, ani niezbyt blade, więc wszystko jest po prostu przepięknie wyważone. Dla mnie bomba. Alicia Keys, przepiękny look. Wiemy, że Alicia Keys bardzo lubi pokazywać się na różnego rodzaju wydarzeniach bez makijażu. Tutaj widocznie uznała, że Met Gala jest taką galą, której trzeba się po prostu pokazać w jakiejś ciekawej stylizacji. Bardzo podoba mi się motyw błyszczących jakichś elementów trzy D na włosach. Do tego bardzo subtelny makijaż. Piękna skóra, naturalna, leciuteńko wykonturowana. Mamy fajnie, fajny kolor na ustach, taki naturalny, nieprzesadzony kontur i subtelnie podkreślona linia rzęs i wytuszowane rzęsy. Mamy delikatną taką kreseczkę wzdłuż linii rzęs, mi się wydaje, może, może kredka, może coś takiego. Delikatnie tylko ułożone brwi i koniec. Także jest naprawdę przepiękny. Jeżeli chodzi o te błyskotki na włosach, to też jest fajne rozwiązanie, aby wzbogacić swoją stylizację właśnie o elementy trzy D, o których również mówiłam w trendach. Zamiast na twarzy, to na włosach. A pozostając przy temacie elementów trzy D, Amanda Gorman w przepięknym makijażu, gdzie te elementy trzy D nam tutaj się pojawiły na twarzy właśnie w formie takiej, wiecie, fali błyszczącej, czegoś takiego. No makijaż wygląda przepięknie, wiem, że był robiony kosmetykami Danessy Myricks, więc skóra wygląda fenomenalnie, jest naprawdę pięknie wyważony ten makijaż. I właśnie tutaj widać, że te błyskotki tworzą główny akcent makijażu, że to wszystko jest takie neutralne, to wszystko mam na myśli całą twarz. Jest neutralna, usta są neutralne, delikatnie podkreślone brwi, delikatnie podkreślone oko, żeby, żeby jednak w fleszach było, było widoczne, ale tutaj ten artystyczny um, sznyt jak najbardziej wspaniale tutaj współgra i z urodą, i z tą okolicznością, i z stylizacją, która też ma w sobie jakieś takie delikatne kamyczki, więc to wszystko wygląda przepięknie. Amanda Stenberg, taki dosyć specyficzny look dla mnie, bo on jest taki trochę instagramowy, ale troszkę artystyczny, bo mamy taką, wiecie, nudową skórę, nudowe usta, bardzo jasne brwi, gdzieś tam fajnie wkomponowane w całość, bo mamy tutaj takie nawiązanie troszeczkę do, do nurtu Bleached Brows I mamy te rzęsy, mamy kreskę i mamy takie bardzo mocno artystyczne rzęsy. Tutaj w przybliżeniu widać, że to nie jest taki klasyczny pasek rzęs, że to są jakieś takie może skustomizowane rzęsy, może kupione, ciężko powiedzieć. I z jednej strony wygląda to, jak w przybliżeniu sobie patrzę, dosyć ciekawie. Do tej stylizacji w zasadzie to się jakoś komponuje, no bo tutaj mamy takie też jakieś takie drapowane elementy i to teoretycznie się komponuje, ale coś, coś mi tutaj nie gra. Wydaje mi się, że tutaj ym, reszta twarzy wygląda zbyt instagramowo, tak zbyt, y, z, zbyt mocno w klimacie glam, żeby te rzęsy się obroniły jako element artystyczny. Więc nie jest to ani artystyczne, ani glam, nie? I tak nie, nie do końca mi tutaj to leży. Dajcie znać, co wy sądzicie. Następnie mamy Camilę Cabello, która pokazała bardzo ładny makijaż ym, w fioletach, ale troszeczkę stworzony w klimacie lat sześćdziesiątych z takim efektem jakby smutnego oka. Yy, czyli podkreślenie załamania powieki troszeczkę. To nie jest taki typowo graficzny makijaż kojarzący nam się stricte na przykład z Twiggy, że mamy tutaj taką, wiecie, kreskę, tu takie rzęsy na dole, ale to jest nawiązanie troszeczkę bardziej współczesne, troszeczkę bardziej miękkie do tego klimatu, e, ponieważ mamy podkreśloną fajnie tutaj załamanie powieki troszeczkę ciemniejszym fioletem, mamy takie y, ciężkie rzęsy, tutaj jak najbardziej uzasadnione, te sztuczne rzęsy, takie ciężkie, troszeczkę opadające na, na powiekę y, i bardzo mocno wytuszowane dolne rzęsy, że sprawiają właśnie wrażenie takich, takich troszeczkę dociążonych, smutnych, takich oczu, wiecie, sarenki, czegoś takiego. Mm. Bardzo ładnie to wszystko, bardzo estetycznie zrobione. Nie ma wrażenia, że jest naprawdę jakoś tak yy, smutno, ale ze zmęczenia, tylko jest smutno, bo, bo taki makijaż jest zrobiony. Uważam, że wygląda przepięknie. No i fajne nawiązanie koloru oczu do koloru stylizacji. To jest taka technika, która zawsze się obroni. Jeżeli nie wiemy, jaki kolor użyć, z czym skomponować, to jakby nawiązanie do stylizacji jest zawsze... No, wychodzimy z takiego zastosowania po prostu obronną ręką. Ciara. Ładnie, ale mnie nie porwało. Wszystko jest ładnie zrobione, wszystko jest ładnie tutaj roztarte. Zieleń tutaj butelkowa do takiej żywej zieleni na stylizacji. Nie do końca mnie przekonuje ten look. Moim zdaniem jakby tutaj zastosować takie klasyczne smoky eye albo właśnie mocniejszy akcent tej zieleni, to by to wszystko było ciekawsze. A tak to jednak, no niby jest troszeczkę tej zieleni, ale to jest takie wszystko przybrudzone czernią, brązem, że tak nie, niewiele się, nie, nie mocno się wybija, aczkolwiek komponuje dobrze, więc jest poprawnie, ale mnie nie porywa. Ciara ma moim zdaniem tak, y, tak ciekawą, tak niesamowitą urodę, że mam wrażenie, ja jej nie poznałam w ogóle, jak, jak pierwszy raz zobaczyłam to zdjęcie, to nie wiedziałam, że to jest ona, bo jakoś tak zniknęła w tym makijażu. Nie, Mnie nie przekonuje, ale nie jest to zły makijaż, po prostu me gusta, nie, nie me gusta. Diane Kruger, jeden z moich ulubionych makijaży, ponieważ bardzo mi się podoba zastosowanie dwóch kolorów na oku, albo trzech, nie jestem pewna, bo na jednym zdjęciu wydaje mi się, że tu jest roztarcie zielenią, ale na drugim tego nie widzę, więc nie wiem, czy to roztarcie zielenią jest, czy ono wynika po prostu z tego, że kolor y, sukienki się odbija <laughs> na oczach, więc nie wiem. Y, ale w każdym razie tu mamy taki ładny limonkowy kolor kreacji i do tego niebieski i różowy akcent na oku. Bardzo ciekawa sprawa, nie wymagająca dużego wysiłku, a jednak wygląda niesamowicie ciekawie, intrygująco. Y, Diane wciąż wygląda jak Diane, ale coś się fajnego dzieje w tym makijażu. Całość jest zachowana w takiej fajnej kompozycji, niezbyt przytłaczającej. Mamy naturalną brew, yy, żadnych sztucznych rzęs, lekkie wykonturowanie, neutralne usta i tylko fajne dwa akcenty. Jeden w taki, takiej roztartej formie różu i takiej subtelnej jakby kreseczki w zewnętrznym kąciku. Wygląda to dla mnie fantastycznie. Ella Emhoff, bardzo podoba mi się ten makijaż. Ciekawa ogólnie stylizacja z takimi mocno przygładzonymi włosami, z ciekawą sukienką, z błyskotkami i z tym motywem sheer trendu, ale oczywiście skupmy się na makijażu. I tutaj głównym akcentem w makijażu ponownie są błyskotki, o których mówiłam Wam w trendach na jesień-zimę, więc jeżeli nie oglądaliście, to ponownie <laughs> ponaglam Was do tego, aby obejrzeć. Mamy tutaj subtelnie podkreślone rzęsy, delikatnie, delikatnie przydymione zewnętrzne kąciki jakimś neutralnym odcieniem i, i, i dolna powieka, ale przede wszystkim widzimy tutaj te błyszczące elementy trzy D, czyli jakieś cyrkonie bądź coś takiego. Ładnie wyczesane do góry brwi, na, na, na mydełko w, w klimacie soap brows i wszystko komponuje się bardzo modowo, bardzo charakterystycznie, bardzo ciekawie, bez większego wysiłku. Teraz czas na makijaż Gigi Hadid, który jest niesamowicie przepiękny, bo jest to taki troszkę klimat hollywoodzkiego makijażu. Jest bardzo glamour, mamy kreskę, mamy sztuczne rzęsy, ale yy, subtelna skóra, subtelna brew, naturalne, neutralne usta i ten fantastyczny akcent niebieskości, no po prostu wygląda niesamowicie. Jest to takie leciutkie nawiązanie do makijażu w stylu Sophie Loren, ponieważ widzę, że w zewnętrznym kąciku um, jest dolna powieka tak wyciągnięta bez łączenia jej z górną, więc to jest troszeczkę taki klimat makijażu właśnie Sophie Loren. Um, Ale przede wszystkim, przede wszystkim to, co się wrzuca w oczy, to właśnie gruba, klasyczna kreska i ten piękny niebieski odcień. Jeżeli oglądaliście trendy, to wiecie, że niebieski jest bardzo, bardzo w trendzie i tutaj jest zrozumiałe to nawiązanie i bardzo fajnie się komponuje z całą stylizacją, z kolorem włosów. Dla mnie po prostu fenomenalna stylizacja, fenomenalny makijaż i taki fajny balans między takim makijażem, takim, taki, takim, takim klasycznym, upiększającym, a jednak, jednak delikatnie modowym i ciekawym. Grimes.
To jest po prostu mistrzostwo świata. No nie jestem w stanie opisać Wam całego makijażu, bo jest tutaj element stylizacji maseczki, ale to, co się dzieje na oczach, wystarczy mi do tego, aby powiedzieć coś ciekawego na temat tego makijażu. Przede wszystkim mamy tutaj nawiązanie do trendu na, na srebro, na metalik, bo on jest i w makijażu, i w ubiorze bardzo, bardzo w trendzie. Mamy coś błyszczącego na powiece ruchomej. Widzę, że tam delikatnie się mieni, ale przede wszystkim mamy elementy trzy D, tym razem nie diamenciki, a perełki, które też jak najbardziej się wpasowują w ten trend. Mamy mocno wyczesane brwi do góry, czyli kolejnie trend soap brows i ponownie trend na graficzną kreskę, ponieważ ona jest taka charakterystycznie gruba, mocno wyciągnięta do góry w taką literkę C, także też w taki nietypowy sposób zrobiona. Bardzo ciekawie się to komponuje i uważam, że do stylizacji, na stylizacji tutaj wszystko gra, więc jest super. Hailee y, Steinfeld, Steinfeld. Chciałam powiedzieć o tym makijażu, ponieważ mamy tutaj zastosowany trend na bleached brows. I zobaczcie, że w mojej opinii tutaj bardzo fajnie te bleached brows, brows sprawiło, czyli rozjaśnione brwi sprawiły, że mocniej wybił nam się makijaż oka. Jak sobie przybliżam ten makijaż oka, on wcale nie jest bardzo mocny. Mamy taką rozmiękczoną bardzo mocno kreskę wzdłuż linii rzęs, lekko przyciemnioną dolną powiekę, troszeczkę podkreślone załamanie, być może mamy coś błyszczącego na powiece ruchomej, troszkę przyciemnione tutaj przedłużenie tych brwi, ale sama brew jest rozjaśniona i ona jest rozjaśniona kosmetykiem, nie jest rozjaśniona rozjaśniaczem, ale dzięki temu, że te brwi, jakby kontrast tych brwi jest zdjęty, to bardzo fajnie wybijają nam się na pierwszy plan te oczy, które są neutralne, wcale nie są mocne, a jednak przy takim zestawieniu prezentują się bardzo ciekawie i ogólnie całość uważam, że fajnie nawiązuje do stylizacji. Mamy jasną stylizację, jasne włosy i to wszystko się bardzo ciekawie komponuje i mimo że jest neutralne, to wciąż jest ciekawe i modowe i glamour jednocześnie. Julia Garner to jest jeden dla mnie z piękniejszych looków i to jest totalnie, totalnie makijaż w moim klimacie. Uwielbiam takie świeże looki, ale jednocześnie interesujące. Mamy piękną taką swobodną fryzurę, pięknie zrobioną, naturalnie zrobioną skórę, fajne nawiązanie delikatne koloru ust do koloru policzków, e, ładnie wyczesaną brew, pięknie wytuszowane rzęsy i ten element błyskotek na, na oczach. E, ponownie nawiązanie do trendów, tutaj na Silver and Diamonds, tak nazwałam ten trend, więc mamy tutaj nawiązanie do takich trendów i przy okazji nawiązanie do, do stylizacji, do kolczyków, więc wszystko bardzo ładnie się komponuje. Uroda nie jest przyćmiona, ale jest jakiś taki ciekawy, charakterystyczny element, który się tutaj pojawił i on bardzo fajnie przyciąga uwagę. Wszelkiego rodzaju błyskotki bardzo przyciągają uwagę do oczu, więc, więc te oczy, mimo że są podkreślone bardzo delikatnie, to jednak rzucają się na pierwszy plan. Dla mnie y, Brak mi słów, to jest majstersztyk dla mnie. Kim Petras, chciałam na chwilkę tylko o niej wspomnieć, w ogóle ta stylizacja <laughs> z tym koniem tutaj na środku. Bardzo chciałabym, aby więcej ludzi miało taki dystans do, do swojego wizerunku i żeby bawić się tym wizerunkiem tak bardzo jak Kim. Bardzo, bardzo wszystkim tego życzę, żebyśmy umieli. Ale ja nie o tym, chciałam wspomnieć o makijażu e, oczu, mianowicie o niebieskim kolorze, który został zastosowany w pojedynkę na powiece, połączony z ładnie wytuszowanymi, może delikatnie przedłużonymi rzęsami, e, ale jest to ponownie niebieski, bardzo w trendzie i w tym przypadku przy takiej subtelnie mm, pomalowanej twarzy, bez mocnego konturowania, bez mocnego różu, z neutralnymi ustami, fajnie wybiły nam się troszeczkę mocniej zaznaczone brwi, ponieważ całość jest bardzo taka delikatna, nie mamy konturowania oka, mamy jasny kolor na powiece, subtelnie jedynie rzęsy, więc te brwi dodały nam troszeczkę takiej wyrazistości, troszeczkę takiej ramy dla twarzy, więc bardzo ładnie się to prezentuje i jak widzicie, jeden kolor na powiece wystarczy w zupełności. W opozycji do tego subtelnego makijażu twarzy stoi Lupita i jej makijaż, który w zasadzie nie jest jakimś mocnym, przytłaczającym makijażem, ale cała stylizacja jest też bardzo artystyczna. Mamy artystyczną fryzurę, ciekawą jeansową sukienkę i też niebieski kolor, ale tym razem w odcieniu navy, takim granatowym, i mamy ponownie wyciągnięcie zewnętrznego kącika w taki lekko trójkątny kształt, coś takiego jak ja mam dzisiaj, czyli takie, wiecie, mocniejsze podkreślenie górnej powieki niż dolnej. I tutaj u Lupity też widać, że jest mocniej ten, ten zewnętrzny kącik górnej powieki zaznaczony. Mamy delikatną kreskę, jakiś delikatny błysk, um, ale całość ogólnie jest nawiązaniem do stylizacji, więc jest właśnie w odcieniu navy blue, takim granatowym. Bardzo ładnie się to komponuje, jest bardzo modowe i żeby delikatnie docieplić ten makijaż, zastosowano jakiś taki lekko czerwonawy, malinowy odcień na ustach, więc troszeczkę docieplił nam ten chłodny look. Czas na makijaż Maisie Williams i tutaj ponownie trend na bleach brows. Tym razem wydaje mi się, że one były faktycznie rozjaśnione, ponieważ przybliża, przybli, przybliżając <laughs> sobie to zdjęcie, nie widzę, żeby były one czymś pokryte. One są dosyć cienkie, jeżeli chodzi o włoski, więc wydaje mi się, że były rozjaśnione. I uważam, że w tej stylizacji te rozjaśnienie jak najbardziej jest uzasadnione i wygląda dobrze, ponieważ mamy tutaj klimat troszeczkę taki, wiecie, wampirzy, upiorny, troszeczkę nawiązujący do klimatów, wiecie, gotyckich i w tym przypadku zdjęcie całkowicie kontrastu z, z brwi daje właśnie mocniejszy kontrast na oko, a przez to, że cała stylizacja jest czarna, włosy są mega czarne, zresztą zobaczcie, jakie fajne jest nawiązanie tutaj tych mm, falban ubioru z falbanami włosów, zobaczcie, jak tutaj fajnie to wszystko nawiązuje. To zdjęcie właśnie tego kontrastu z brwi, brwi dało nam troszeczkę taki bardziej właśnie, nie wiem, wampirzy charakter, bo gdyby tutaj te brwi były namalowane, w sensie tak normalnie, tak standardowo, to ten makijaż miałby zupełnie inny charakter. On by był taki bardziej już, powiedziałabym, klasyczny. A tutaj mamy właśnie taki nietypowy, bardzo sceniczny, artystyczny look. Fajne połączenie koloru ust z delikatnym kolorem na oku, bo mamy tutaj zieleń, ale delikatnie roztartą właśnie jakimś takim odcieniem mauve. Mamy kreskę i też element trzy D na dolnej powiece, więc też fajnie nawiązuje do trendów. Chciałabym jeszcze nadmienić, że um, Maisie ma dosyć wąskie usta, a nosi ciemną pomadkę. Można? Nawet trzeba. Fajnie, że Maisie bawi się tak swoim wizerunkiem i nie zwraca uwagi na kanony piękna, czyli wiecie, idealne brwi, nie wiem, duże usta i jakieś takie, takie rzeczy. Podkreśliła swoją urodę w nietypowy sposób, bo ma bardzo ciekawe oczy, które tutaj na zdjęciu wybijają się po prostu na pierwszy plan, wyglądają niesamowicie interesująco. I o to chodziło. Jest bardzo scenicznie i jak dla mnie tutaj te rozjaśnione brwi bardzo, bardzo ciekawie obroniły tą stylizację i tak troszeczkę zmieniły jej klimat. Naomi Osaka. Ciekawe nawiązanie do takiego japońskiego klimatu przez kolor na oczach, na policzkach i przez fryzurę. Bardzo ładny look w takim mocno mokrej skóry, mocno mokrej powieki. Bardzo podoba mi się makijaż brwi, też takich wyczesanych, soap brows. Fajnie, że kolor ust jest matowy, przez co nie ma przesadzonego efektu, wiecie, takiego błyszczenia, świecenia się. Um, mamy subtelnie jakieś tam sztuczne rzęsy, widzę tutaj jest w przybliżeniu, że są. Um, makijaż jest bardzo ciekawy właśnie przez to, że mamy delikatny blush draping, czyli przeniesienie koloru um, na wyższe, wyższe partie tutaj kości jarzmowej. E, I był trosze, jest troszeczkę też zastosowany tutaj w wewnętrznej części przy nosie i chciałabym nadmienić, że Naomi ma oczy blisko osadzone, więc teoretycznie nie powinna tak robić, bo powinna te oczy sobie oddalać, ale jeżeli lubimy siebie takimi, jakimi jesteśmy, to możemy sobie na takie zabiegi pozwolić. Uważam, że te takie mm, zrobienie tutaj takich policzków lekko zaróżowych w tym miejscu mm, wygląda bardzo ciekawie. Właśnie, tak, właśnie takie nawiązanie do, do kultury japońskiej, takiej starodawnej Japonii. Powiem też Wam o makijażu Saweetie, um, ponieważ nie podoba mi się on z tego względu, że jest to makijaż instagramowy, taki wiecie, mocno w klimacie glam, ale dla mnie jest mocno kiczowaty. Tutaj, no oczywiście oprócz tego, że mamy taki, wiecie, mocno, mocno takie pazy, za bardzo, ta stylizacja jest po prostu strasznie wulgarna i totalnie nie w moim klimacie, ale skupiając się na makijażu, jakieś takie coś z brwiami tutaj się zadziało nie tak, bo przy innych ujęciach widać, że one są jakoś tak trochę krzywo jakoś namalowane, jakoś tak za grubo w niektórych miejscu i coś mi tutaj nie gra ogólnie yy, z tymi brwiami. One w ogóle też są za długie yy, od, od tego szczytowego miejsca do, do, do końcówki.
Bardzo ciężkie rzęsy, które wyglądają, znaczy dają wrażenie, jakby Saweetie była jakaś taka, nie wiem, śpiąca albo <laughs> jakaś taka przyćpana trochę. No niestety takie zbyt mocne rzęsy często dają taki efekt, jakbyśmy byli senni i tutaj ten efekt jest. Kompletnie brak mu jakiegokolwiek balansu, jest bardzo mocny, bardzo sztuczny. Um, nie, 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 nie. I jeszcze jakaś taka dysproporcja przez te rzęsy się wdała i przez te brwi, także no, mi się nie podoba ten, ten stylizacja. A i chciałam jeszcze powiedzieć o makijażu mamy Kardashian. Ym, I zobaczcie, że jest to makijaż, o którym mówiłam Wam w poprzednim sezonie w trendach, właśnie, czyli taki makijaż mocno okalający oko czernią, takie, wiecie, smoky, znaczy może nie smoky eye, ale taki eyeliner, który jest i na górnej, i na dolnej powiece. Mówiono, że to się nadaje tylko dla młodych, dla dużych oczu, że tego się nie da nosić, że to jest tandetne, kiczowate i absolutnie nikomu się tego looku nie poleca, a już tym bardziej nie kobietom dojrzałym. Missus Kardashian nosi. Ok? Można? Można. Tylko w Polsce nie można. Zresztą nawet nie chodzi o to, czy się podoba, czy się nie podoba. To po prostu można nosić bez względu na to, kim się jest, jakim się wieku jest, jakie ma się oko, czy ma się duże, czy ma się małe, czy stare, czy młode. Nie ma to znaczenia. To, jak się malujemy, zależy tylko od nas i od tego, jak interpretujemy swoją urodę, jak chcemy wyglądać i czy chcemy się wpasowywać w kanony piękna i pielęgnować swoje kompleksy, czy nie. I kochani, to wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Dajcie mi koniecznie znać, który z tych makijaży podobał się Wam najbardziej, który może nie podobał się, który był dla Was nietypowy. Jeżeli ja bym miała typować swojego ulubieńca, to zdecydowanie Julia Garner. I myślę, że na drugim miejscu pojawiłaby się Diane Kruger z tymi kolorami. Czekam na Wasze odpowiedzi. Dajcie mi znać, jak dzisiejszy odcinek się Wam podobał i czy nie zmęczyłam Was za bardzo moim dzisiejszym nietypowym wizerunkiem. Wiem, że to nie jest medialny wizerunek, YouTube'owy wizerunek, ale może warto czasami przesuwać granice, abyśmy mieli bardziej otwarte głowy i interpretowali urodę troszeczkę inaczej niż, niż każą nam stereotypy i kanony piękna. <laughs> Anyway, mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się. Hejka!